W piątek dwudziestego ósmego czerwca w podziemiach ratusza w Sędziszowie Małopolskim odbyło się uroczyste spotkanie zorganizowane przez burmistrza Bogusława Kmiecia. Gospodarz miasta zaprosił tancerzy, muzyków oraz instruktorów zespołu pieśni i tańca Rochy, aby pogratulować im zdobycia pierwszego miejsca na Podkarpackim Festiwalu Zespołów Tańca Ludowego "Gacok". Sukces ten odniesiony został w kategorii zespołów od trzynastu do dwudziestu pięciu lat. W trakcie spotkania burmistrz Bogusław Kmieć złożył gratulacje wszystkim członkom zespołu oraz kadrze prowadzącej. Podziękowania skierowane były do osób, które przyczyniły się do tego osiągnięcia poprzez swoją pracę i zaangażowanie. Członkowie zespołu nie kryli radości ze spotkania, podkreślając, jak ważne jest dla nich docenienie ich wysiłków przez lokalne władze.
Na pewno czujemy radość, też dużo szczęścia i też czujemy, że ma to sens, nasze, nasza gra, nasze tańce, że ludzie też się może bardziej zainteresują, bo trzeba przyznać, że jest to trochę umierające folk ogólnie, ale fajnie by było, jakby to się trochę rozrosło i rozwinęło dzięki temu.
Jesteśmy zaszczyceni, że burmistrz nas docenia, widzi nas, naszą pracę i ten całokształt, który tworzy zespół pieśni i tańca Rochy.
Bardzo się cieszymy, ponieważ wiadomo, sukces odnieśliśmy. Wszyscy żeśmy się tego drugiego czerwca zajęliśmy pierwsze miejsce w Gaci Przeworskiej i cieszyliśmy się z tego bardzo. A takim dopełnieniem tego sukcesu i w ogóle tego zadowolenia jest właśnie to, że na przykład pan burmistrz nas zaprosił dzisiaj tutaj do podziemi ratusza, żeby nam pogratulować. Co odbieramy to jako, że robimy coś, co faktycznie się też nie tylko nam we wąskim gronie to podoba, tylko też dostrzegają to władze miasta, które no, na dobrą sprawę to zespół pieśni tańca reprezentuje nie tylko na terenie Podkarpacia gminę Sędziszów, ale też na arenie krajowej czy na, na deskach światowych. Także fajnie cieszymy się bardzo, że, że jesteśmy docenieni i ktoś to zauważy.
W trakcie ceremonii damska część zespołu otrzymała różę. Na ręce kierownictwa zespołu pieśni i tańca Rochy trafił natomiast list gratulacyjny wyrażający wdzięczność i uznanie za osiągnięte wyniki. Zespół Rochy zrewanżował się burmistrzowi, dziękując za wsparcie finansowe i organizacyjne, które otrzymują. Wyrazem wdzięczności była muzyczna niespodzianka.
Podkarpacki Festiwal Zespołów Tańca Ludowego "Gacok" to ważne wydarzenie w kalendarzu kulturalnym regionu. Zespół Rochy zaprezentował tam suitę tańców rzeszowskich, które przyniosły im uznanie jury i pierwsze miejsce w konkursie.
Zawsze staramy się na wszelkiego rodzaju przeglądy, czy w, czy w Gaci, czy w innych regionach Polski, jeździć z własnym regionem, czyli albo z tańcami krośnieńskimi, albo przeworskimi, albo rzeszowskimi, ale z naszego Podkarpacia, ponieważ jesteśmy najbardziej charakterystyczni w tych tańcach, my, to jest nasz region i my po prostu się czujemy w tym dobrze. I no, co nas tutaj może wyróżniło? No, na pewno jest grupa bardzo żywiołowa, dobrze śpiewająca, bardzo pięknie kapela grała i po prostu to wszystko i też poprawnie wykonane kroki taneczne, bo powiedzmy sobie szczerze, na konkursach jest zwracane uwagę na ubiór, na poprawność wykonania tańca, a także na ogólny wyraz artystyczny. Także na pewno to było naszą przewagą. No widocznie spodobaliśmy się jurorom, no i wygraliśmy.
Zespół się bardzo dobrze zaprezentował, bardzo naturalnie. Zagraliśmy, zaśpiewaliśmy rewelacyjnie.
Byliśmy bardzo zadowoleni, nawet wręcz szczęśliwi, bo jednak co jak co, to jest dosyć duży konkurs. No i też pierwsze miejsce na skali województwa.
Sukces zespołu Rochy to także powód do dumy dla całej społeczności Sędziszowa Małopolskiego. Wydarzenie to podkreśla znaczenie kultury ludowej i tradycji w życiu lokalnej społeczności, a także rolę, jaką odgrywają w jej promocji i zachowaniu zespoły folklorystyczne.